Bobkowski dla wielu ludzi z mojego pokolenia, dzisiejszych tam ponad pięćdziesięciolatków, on był takim ośmielaczem. Bo jednak y, za, być może w P R L-u byli tacy ludzie, którzy żyli w poczuciu wolności wewnętrznej, no bo zewnętrzna wiadomo jaka była. Ale ja nie byłem takim człowiekiem.
To był właściwy moment w naszym osobistym rozwoju. No ja byłem na początku studiów, jak tego Bobkowskiego spotkałem, jak go przeczytałem po raz pierwszy. Więc był to taki moment formacyjny również dla mnie po prostu osobiście.
Ja czytam Bobkowskiego, ale mówiąc ja, mam na myśli my. My jacyś, wielu nas. I, i z taką myślą, kurczę, to tak można? To, to jakby możesz żyć po swojemu, możesz, nie wiem, żyć na przekór środowisku.
Bobkowski wyzwalał z rozmaitych kompleksów, fobii, pokazywał taką postawę kogoś, kto odrzuca skostniałe schematy, różne stereotypy, którymi także ja w latach osiemdziesiątych czułem się jakoś osaczony.
Cenił bardzo odwagę ludzką, nonkonformizm taki, sam był takim kimś.
Nam się... To jest charyzmatyczny pisarz. O, może jeszcze takie słówko obok magii. Też charyzmatyczna osobowość jakby wygląda za tego pisarstwa, tak? Czytam go i ja sobie go wyobrażam. Może źle, może to był zupełnie inny człowiek, ale wyobrażam go sobie właśnie jako kogoś, kto kiedy by siedział naprzeciwko mnie i uzasadniał swoje tezy, to ja bym je kupował, prawdopodobnie w większości, bo miał dar przekonywania.
To wszystko to trochę utrwalanie legendy i my ją trochę poutrwalajmy, by na koniec jednak oświetlić ją z zupełnie innej strony, bo Bobkowskiego znamy, można by powiedzieć. Wiemy, to pisarz całkowicie suwerenny, wolny duch, który jedzie przez Francję na początku wojny, tę Francję, która za chwilę już będzie podbita całkowicie przez Niemców. Widzi zapadającą się Europę, przeżywa apokalipsę, ale śledzi ją z zupełnie jednostkowej perspektywy chuligańskiej, no trzeba powiedzieć, odwołując się do tego terminu, który on sam wylansował. Jedzie rowerem, snując przy tym rozmaite refleksje, wcale nie tylko na te wielkie tematy historiozoficzne, kulturalne, dotykając także w bardzo zmysłowy sposób ziemi, można powiedzieć, a później po wojnie zbrzydzony komunizacją Francji w obrządku stalinowskim, ucieka do Gwatemali, ba, nie waha się także porzucić tych ośrodków przecież pieczołowicie z trudem budowanych wolnej polskiej myśli przez Jerzego Giedroycia w Londynie, w Nowym Jorku. Jedzie gdzieś na kraniec świata.
To wszystko, o czym usłyszeliśmy i w felietonie, i w tym wstępie, no to wiemy dzięki Bobkowskiemu, tak? To znaczy on przedstawił nam w swoich pismach taki obraz siebie. A najbardziej tutaj może wa- ważnym tekstem są szkice piórkiem i kiedy się nad nimi pochylimy, nie trzeba wielkich analiz, żeby zobaczyć, że one się ukazały w październiku, no, w pięćdziesiątym siódmym roku. Do, do Maisons-Laffitte z drukarni trafiły dwudziestego szóstego października pięćdziesiątego siódmego roku. E, <clears throat> no więc, a pierwszy zapis w szkicach piórkiem to jest maj czterdziestego roku. Mamy tutaj siedemnaście lat różnicy. E, przez ten czas ten tekst ewoluował, pisarz nad nim pracował i to nie w ten sposób, jak pracuje zawodowy pisarz nad swoim rękopisem, czy, czy, czy brudnopisem, czy pierwszą wersją, tylko to był pierwotnie to powstawał dziennik dla, dla pisarza i dla dwóch najbliższych mu osób, jak to pisał po wojnie do Kazimierza Wyki. Chcę powiedzieć przez to, że obcujemy z obrazem Bobkowskiego zrobionym przez Bobkowskiego. W związku z tym, że jego teksty żywią się jego biografią, a po, czy on proponuje taki klucz autobiograficzny do ich odczytania, utożsamiamy tego, tą postać, prawda, narratora, bohatera z żywym Bobkowskim. I tutaj powstaje zgrzyt, prawda, bo Bobkowski, musimy o tym pamiętać, to już mówiłem o szkicach piórkiem, nigdy nie opublikował żadnego swojego dziennika przed jego poprawieniem, opracowaniem, przez redakcją.
Trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego. Paryż jest cichy. Ulicami jeżdżą tylko niemieckie samochody. A poza tym rowery. Rower jest zasadniczym środkiem lokomocji. I Paryż zmienił się w Kopenhagę. Ruch niewielki. Wszędzie Niemcy, żywność na kartki. Ale można wytrzymać.
Główne dzieło Andrzeja Bobkowskiego, Szkice piórkiem, to jest wspaniały dziennik. No, już dzisiaj powszechna jest opinia, że jest to arcydzieło tego gatunku, gatunku diarystycznego. Ja stawiam Szkice piórkiem wśród trzech najwybitniejszych dzienników polskiej literatury, obok Gombrowicza i Herlinga Grudzińskiego.
Zacząłem czytać tę książkę, która najpierw była owocem zakazanym. Książka miała tajemniczość czegoś, co reprezentuje literaturę emigracyjną niewydawaną w kraju. Bobkowski pokazywał mi przede wszystkim wspaniałą postawę kogoś, kto w sytuacji zdawałoby się beznadziejnej, sytuacji wojny, potrafi radować się życiem, radować się rzeczywistością w każdym jej najmniejszym przejawie.
Podczas gdy w Polsce niepodzielnie obowiązywała maksyma „tylko świnie siedzą w kinie”, autor szkiców piórkiem bez ustanku odwiedza teatry, sale kinowe i koncertowe. Uszczęśliwiony notuje, iż przemierzając rowerem centrum Paryża natknął się na gwiazdkę ówczesnego kina lub że na półlegalnym pokazie zobaczyć można nowy film z Clarkiem Gable.
Były też pewne pretensje, zarzuty czy sceptycyzm wobec szkiców piórkiem, że nie są dziennikiem sensu stricto, że nie, nie są autentycznym świadectwem tych czasów, że Bobkowski szlifował, cyzelował, czy nawet dopisywał pewne, pewne diagnozy i spostrzeżenia. Ten zarzut też krytyka emigracyjna podnosiła.
Bobkowski e, pracował nad e, rękopisem szkiców piórkiem, wydatnie go zmieniając. Na przykład, e, kiedy jest taka scena, kiedy przejeżdżają do Toulon, tak, wielki, wielki port e, marynarki e, francuskiej, e, i Bobkowski pisze w szkicach piórkiem, no, że no tak, tak, Niemcy zaraz tu wejdą i będą to zabiorą i to w ogóle cała ta marynarka się zmarnuje. Co się dokładnie stało, co prawda Niemcy nie zajęli, bo Francuzi zatopili, ale generalnie jakby my, prawda, w podziwie, no kurczę, chłop, senatorska głowa. Wiemy o tym, że on to dopisał po wojnie. Dzisiaj już wiemy. To to jakby pokazuje go jako pełnokrwistego człowieka. No. Y, y, dlaczego miało, miałoby to Bobkowskiemu szkodzić? Moim zdaniem nie.
dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Tłum. Widzę pierwsze czołgi, ciężarówki. Koło mnie zatrzymuje się kolumna ambulansów. Samochody są prowadzone przez ładne i młode dziewczęta. Opieram się o jeden z tych ambulansów i nagle zaczynam płakać, prawie łkać półgłosem. Dziewczyna siedząca za kierownicą patrzy na mnie i pyta nagle, dlaczego płaczę. Jestem Polakiem i myślę o Warszawie, odpowiadam cicho. Oni tu mogą być szczęśliwi, nam jeszcze nie wolno.
Szkice piórkiem to rzecz jasna najbardziej znane dzieło Andrzeja Bobkowskiego, do tego stopnia, że właściwie traktuje się je, je jako emanację autora, jego postawy, jego odczuć, jego postawy wobec świata.
O czym jest ta książka?
Bobkowski przerobił ten, znaczy no, przedstawił nam e, Wolnego człowieka, który obserwuje upadek świata. Jest przenikliwy w ocenach, jest świetnym obserwatorem i ta jego osobowość, którą tutaj nakreślił, ona to wszystko spaja, syntetyzuje, prawda? Te różne, te różne wątki.
Powiedział pan koniec świata, czyli koniec Francji, koniec Polski, tak? Jaki obraz tych dwóch krajów?
To no bardziej nawet uważam, że to jest, on miał ambicje takie nie oryginalne, ale historiozoficzne, prawda? One są jeszcze bardziej obecne w tych, w tych, w tym oryginałach, w, w oryginalnym dzienniku.
Jak on się w ogóle znalazł we Francji? Skąd pochodził? Skąd się wziął Andrzej Bobkowski? Co robił przed wojną? Z jakiego, z jakiej tradycji wyrasta?
Jest takie zdjęcie z tysiąc dziewięćset siódmego roku z Nałęczowa, rodzinne, gdzie stoją obydwie siostry Malinowskie, czyli matka Andrzeja i jego ciocia, późniejsza żona Juliusza Osterwy. Wśród, wśród jak, jakiego towarzystwa? Stefana Żeromskiego, Adolfa Nowaczyńskiego, Zofii Nałkowskiej, Władysława Tatarkiewicza. To było to środowisko, a jeszcze mówi się, że na przykład pochodząca z Wilna matka Bobkowskiego znała osobiście Feliksa Dzierżyńskiego.
Andrzej Bobkowski urodził się w roku tysiąc dziewięćset trzynastym w Wiener Neustadt. Wiener Neustadt to było miejsce, w którym się mieściła Akademia Wojskowa Austriacka, gdzie jego ojciec był oficerem. I ta kariera ojca jakby też ukształtowała losy Bobkowskiego w czasie międzywojennym, prawda? To znaczy ciągłe zmiany garnizonu. Z drugiej strony, ze strony matki Stanisławy Malinowskiej, ona była siostrą żony Osterwy, czyli no bardzo blisko była środowiska teatralnego i to teatr, środowiska teatralnego w takim dobrym rozumieniu awangardowym, prawda? Więc to dawało ten komponent kulturowy młodemu Bobkowskiemu. On sam z wykształcenia był ekonomistą, ukończył Szkołę Główną Handlową w Warszawie i zaczął pracować w Hucie Laura w Katowicach, skąd musiał odejść. Może Maćku, ty powiesz dlaczego?
W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Bobkowscy nie wyjeżdżali do Francji, tylko uciekali. W ciągu dwóch dni wyrobiono im paszporty. Wiedział o tym minister sprawiedliwości. Trzeba powiedzieć o tym, że wujkiem Andrzeja Bobkowskiego był Aleksander Bobkowski, wiceminister komunikacji, a co może ważniejsze w tych okolicznościach, zięć prezydenta Mościckiego. I myślę, że głównie Aleksandrowi zawdzięcza Andrzej tak sprawną ewakuację.
Jaki był powód ucieczki z Polski? Bo ta
Najprawdopodobniej była to jakaś afera finansowa.
finansowa. No to jest, to jest absolutna rewelacja.
Natomiast bardzo, bardzo, ale nie wiemy, jaki był w tym udział samego Andrzeja.
Mhm.
Uciekał, list do prokuratora wysyłał za radą wuja na dworcu w Berlinie i siedemnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku znaleźli, znaleźli się Bobkowscy w Paryżu. Tam początkowo przygarnęło ich małżeństwo Pierre'a i Beatrice Payen. Oni byli znajomymi matki Bobkowskiego. W marcu, kiedy tam trafili, Bobkowski dokładnie był nikim i nie wiedział, co będzie dalej z jego losem. Bardzo się tym martwił. Jest taki wstrząsający list, jeśli wiemy o tym, co nastąpiło później. Zdaje się, że do, do, pan, do Anny Seifert, jego szwagierki, gdzie pisze, że nigdy nie zapomni obrazu płaczącego ojca, z którym się nie pożegnał. Andrzej Bobkowski nigdy nie przeznaczał tego, tych zeszytów, które ocalały, które możemy przeczytać w Nowym Jorku, do druku. Także nie, ja jakby nie, nie, nie chciałbym, żebyśmy mówili o tym, o tym, że mamy jakąś pierwotną wersję i później zmiany. To on od razu myślał o tych zmianach. On od razu, jest taki wczesny list nieopublikowany do Giedroycia, gdzie on tłumaczy Giedroyciowi, co on na pewno usunie, jeśli, bo też był taki plan, że to Giedroyć wyda. Bobkowski zawsze myślał o tym, że prowadzi dziennik i kiedy ten, ten materiał miałby być ewentualnie gdzieś wydany, to myślał o tym, jak ten, to, jaki, w jaki sposób udostępnić to czytelnikowi, prawda?
No to czy, czy...
Czyli na przykład cała sfera taka, nazwijmy to osobista bardzo, problemów z Basią, bo były takie problemy, jego osobistych jakichś rozważań, takich introspekcji.
Mhm.
W szkicach piórkiem tego w ogóle nie ma. Prawda? Ta, tu jest gotowy człowiek. W ogóle tutaj nie ma tego, co jest w każdym dzienniku, gdzie w dzienniku ten podmiot, w autentycznym dzienniku, on dojrzewa, prawda?
Czym właśnie, no to czy,
On się myli, on, on coś wraca, poprawia się, tak, a tutaj jest gotowy człowiek i ta wizja świata, którą, którą tutaj ten człowiek ma, ten Andrzej Bobkowski, autor szkiców piórkiem, to jest człowiek z pięćdziesiątego szóstego roku, siódmego roku, prawda? Nie z lat czterdziestych.
czym zatem, czym zatem są szkice piórkiem? Czy wypada je traktować w jakiejś mierze jako świadectwo historyczne dotyczące okresu wojny? Czy to zupełnie, ale to zupełnie mylny trop i raczej moglibyśmy je porównywać z dziennikami Gombrowicza, co do których przecież istnieje konsensus badaczy, że to sprawnie przeprowadzona i wyrafinowana autokreacja.
Autokreacja.
Ani jedno, ani drugie.
Mhm.
Ja myślę, że Szkice piórkiem są przede wszystkim świetną książką.
I to jest jakby punkt wyjścia, od którego y, można snuć dalsze rozważania. Dopóki nie zostanie opublikowany ten dziennik autentyczny, o którym tutaj słyszeliśmy, który znajduje się w Nowym Jorku, dopóty trudno mówić autorytatywnie na temat różnic, jakie te dwie, jakie te dwie wersje zawierają. Ale to, to nie zmienia, to nie obniża wartości szkiców piórkiem jako dziennika, bo podstawą tego tekstu jednak był tamten dziennik. To, że Bobkowski pewne rzeczy pozmieniał, to jest sprawa jego wyboru i sprawa jego decyzji literackich, prawda?
Czy bardziej dopisywał, czy bardziej usuwał?
No to,
Wszystko, że tak powiem, razem. Ten punkt wyjścia jest za każdym razem ten sam, czyli ten oryginał jest dla mnie, dla Basi, dla, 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 dla rodziny, natomiast to, co wydaję, to, to, to ma być do czytania dla kogoś, prawda? Więc tego kogoś nie interesuje to, że ja z Barbarą, prawda, miałem jakąś sprzeczkę i tak dalej, że kogoś pobiłem, bo i takie <laughs> są wpisy.
Jak to? Ja, ja bym z rozkoszą przeczytał taki fragment.
no to w szkicach piórkiem jest.
Ale nie, ale nie, ale, ale nie, ale nie Andrzej Bobkowski, który miał, no, pomimo wszystko taką tradycyjną wizję literatury.
A, albo w, list, nie, w listach do miłośników.
Dżentelmeni.
No na przykład na poziomie tekstu scalał e, zapisy z różnych dni. Zmienił swoją ocenę sojuszników w latach pięćdziesiątych. To znaczy w oryginale możemy przeczytać o tym, że Amerykanie i Rosjanie są takimi samymi barbarzyńcami, którzy niszczą starą kulturę europejską. Tylko różni ich to, że jak to on pisał, w Amerykan, Amerykanin to jest zwierzątko syte, a Rosjanin to jest zwierzątko głodne. Ale oni są dla nas, dla tej starej Europy takim samym zagrożeniem. To, co najbardziej mnie zabolało, muszę powiedzieć, to to, że w oryginale nie jest tak wielkim entuzjastem jazzu, jak w szkicach piórkiem <laughs> i kiedy mamy ten opis, że wrzuca do automatycznego gramofonu Franka i chlustają e, tam swing amerykański, wreszcie jakaś ludzka muzyka, to jest dokładnie odwrotnie w szkicach piórkiem. On uważa to za, za, za e, objaw degeneracji kultury właśnie.
W związku,
Czyli jak Adorno, jak Adorno.
w
Ale
Tak, on był...
związku,
tu mógł być Tyrmanda wpływ.
O, I można powiedzieć, właściwie można powiedzieć, że Andrzej Bobkowski z szkiców piórkiem jest młodszy niż Andrzej Bobkowski z tego oryginału.
w związku ze szkicami piórkiem kierujemy często, najczęściej wzrok na tego Bobkowskiego z okresu wojny, ale wcale nie mniej fascynujące i dramatyczne momenty dzieją się po wojnie we Francji. Zobaczmy felieton.
Tutaj Polacy nie mieli najlepszej marki. Przez szereg lat, prawda, powiedzmy do jakiegoś roku pięćdziesiątego trzeciego, powiedzmy nawet myśmy mieli tutaj, tu w Laficie, gdzie mieszkamy, byliśmy traktowani jako faszyści. Faszyści, prawda, generała Andersa. W tym okresie, kiedyśmy przyjechali tutaj, to jest był koniec czterdziestego siódmego roku, to było natężenie, prawda, akcji komunistycznej we Francji. Prawda? Wtedy y, Humanité podawało, prawda, fotografię domu, gdzie mieszkał Czapski, zaznaczonym krzyżykiem, prawda, okna, gdzie, prawda, ten faszysta mieszka. Było niedwuznaczne zachęcanie, prawda, do jakichś, jakichś akcji.
Bobkowski opuszcza Francję zaniepokojony, rozgoryczony, zagniewany na to, co dzieje się i we Francji, ale także w, w Europie Zachodniej po zakończeniu drugiej wojny światowej. Ten jego niepokój i gniew bierze się z jednej strony z rosnącej roli lewicy, a zwłaszcza komunistów we Francji i, i na zachodzie Europy. Ten rosnący wpływ komunizmu no, dowodzi Bobkowskiemu raz jeszcze, że Francja i cała Europa znajdują się w stanie dekadencji.
No i kolejne rozdroże w życiu Andrzeja Bobkowskiego. Czy on w ogóle nawiązywał kontakty z krajem? Czy rozważał powrót do Polski po wojnie?
Dwa pytania i dwie różne odpowiedzi. Nawiązywał, miał bardzo, bardzo rozbudowane kontakty z krajem. Z, z Jarosławem Iwaszkiewiczem, z którym się spotkał po wojnie wielokrotnie.
Z Ważykiem.
Spotka, spotkał się z Ważykiem, spotkał się z Aleksandrem Watem, którzy go namawiali na powrót do Polski i objęcie e, jakiejś funkcji w, w tygodniku Odrodzenie. Spotykał się z Jerzym <clears throat> Putramentem, z Jerzym Zagórskim. E, Także te kontakty były. Miał swojego przyjaciela Jacka Stworę, późniejszego znaczy dziennikarza znanego w Krakowie. Także te, te kontakty utrzymywał i starał się później kontynuował różne te przyjaźnie, korespondencyjnie oczywiście. Zaprzyjaźnił się z Wilhelmem Machem przecież, którego bardzo, bardzo cenił. Natomiast nigdy nie rozważał powrotu do Polski. Nie przyjechał, chociaż chyba mógł, na pogrzeb ojca w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nie przyjechał do Polski ani nigdy nie rozważał tego, tego zdarzenia, nawet wtedy, kiedy miał już paszport gwatemalski i był w Danii. Mógł wziąć taksówkę, <laughs> można zażartować i przyjechać do, do Szczecina, gdyby chciał się z kimś spotkać.
Od kiedy można mówić w, w światopoglądzie Bobkowskiego o takim świadomym, konsekwentnym antykomunizmie?
Ja myślę, że tę sprawę można dosyć dokładnie zlokalizować w czasie. W grudniu czterdziestego siódmego.
I co, co spowodowało to?
To jest, no to jest sprawa dosyć
Tej wygranej.
specyficzna. Mianowicie jest ona opisana w jednym z listów do Iwaszkiewicza. Może ja przeczytam fragment, żeby głos Bobkowskiego też, znaczy głos Bobkowskiego, jego słowa też tutaj zabrzmiały. Sytuacja jest taka, że wtedy w ambasadzie był Putrament i jako atasze kulturalny Jerzy Zagórski. I będzie, o czym pan chciał, o pobiciu też. Mianowicie
Wreszcie, wreszcie jakieś przygody.
Bobkowski pisze tak do Iwaszkiewicza. Bodajże pierwszego dwunastego kto do mnie dzwoni? Sam Jerzy Zagórski, zapraszając na literacką wieczorynkę do ambasady na czwartego grudnia. Okropnie się tam zwijał, że jemu osobiście bardzo zależy i drugi Jerzy, czyli Putrament, też bardzo prosi i tak dalej.
Putrament.
Oczywiście chętnie przyjąłem zaproszenie, zapytując tylko, czy sobie zdaje sprawę, jakie enfant terrible bierze na głowę. Miałem wielką ochotę pobzykać tamtemu Jerzemu za jego kretyński wywiad w Odrodzeniu i za jeszcze głupszy artykuł w Kuźnicy o kompleksach zachodnich czy coś takiego. A propos, gdybyś widział Pawła Hertza, bo byli na ty z Iwaszkiewiczem, to mu ode mnie specjalnie podziękuj za świetny artykuł w stronę Turgieniewa, a nie dziękuj za szkic o Żydzie. Widać z tego, jak on śledził to, co się dzieje, czytał te artykuły na bieżąco i to z różnych właśnie czasopism.
Do końca zresztą. W Gwatemali też.
Wyprasowałem sobie granatowe ubranie, wyprałem chustkę do nosa i naostrzyłem ozór. No i w czwartek rano, czwartego, i jadąc do pracy, kupiłem jak zwykle limanitę i zacząłem od tabeli wygranych na loterii. Trzask! Wygrałem jeden z dobrych średnich losów. Wobec tego siadłem na rower i pojechałem najpierw do Lasku Bulońskiego z głową wystawioną do przodu, jak chłodnica w samochodzie. Potem poszedłem zainkasować. Roznosiło mnie. Wyobraź sobie, że nawet mordobicia mi do szczęścia nie zabrakło, bo zajechałem przed centralę loterii i zostawiłem rower z zablokowaną kierownicą przed wejściem. Coś mnie tknęło i po chwili wyglądnąłem. Patrzę, a jakiś lustik, jakiś wesołek, jest już z nim o dwadzieścia metrów. Uniósł przód i spokojnie toczy go na tylnym kole. Przypuszczam, że tak właśnie rzucają się czarne pantery. Skoczyłem w kark, aż przysiadł. Rower się przewrócił, bo go puścił. Już ludzie zbiegli się i otoczyli nas. I potem jest opis tam, to pominę, spotkania z tymi Francuzami. I dalej pisze Bobkowski tak. Potem pojechałem sobie do Maksima na taki obiad z powieści Weissenhofa. Ostrygi, langusta, pstrągi, coś z rożna i od początku do końca Eitzig Brü z lodu, szampan. Wiesz, wcale nie ze snobstwa, po prostu żarłem tak, jakby nagle cały ten okres wojenny z jego sałamachowym jedzeniem żądał pomsty. Zresztą wlazłem tam w tych moich obtarganych portkach i, i w tej amerykańskiej wiatrówce. Nie chciało mi się przebierać. Przy czarnej z benedyktynkami poprosiłem o papier i napisałem list do Jerzego Z., który, jeżeli pamiętam, zaczynał się: Kochany panie Jerzy, Bóg jest wielki, a Lenin jego prorokiem, jak mówią katolicy społeczni. A kończył się tym fragmentem wierszyka Gałczyńskiego. Już lepiej się powieszę, wietrzyk mnie pokołysze, raz na wschód, raz na zachód, das ewig Polnische.